Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie podczas kolejnego podcastu. Tym razem podcast mam przyjemność nagrać razem z moją klientką Anetą, która no, jest osobą dla mnie przesympatyczną, przemiłą, mega pomocną, pomocną bezinteresownie tak naprawdę, gdzie takich osób zdecydowanie jest mało na tym świecie, a tych osób jest bardzo, bardzo potrzeba, dużo. Na dodatek okazało się przed naszym nagraniem, że ma niesamowitą liczbę numerologiczną, ale nie będę tego zdradzać, bo być może sobie tego nie życzę, bo to co by nie było, liczby, jaką liczbą jesteśmy, jest to nasza prywatna informacja. Przy czym tym bardziej mnie to cieszy, że miałam przyjemność prowadzić osobę o liczbie mistrzowskiej tak naprawdę w dacie urodzenia, która wynikała z daty urodzenia. Jest ich kilka. No i cóż, Aneta, bardzo Ci dziękuję, że zgodziłaś się na ten podcast. Jesteś osobą, która może tak naprawdę inspirować innych do zmiany swojego życia, bo trudności, z jakimi się mierzyłaś i poniekąd nadal mierzysz i rozwiązujesz te trudności i zachowujesz uśmiech na twarzy, to jest naprawdę coś niesamowitego. I od razu przy okazji, jak oddaję Ci głos, to będziesz mogła się przedstawić, kim jesteś.
To witam Was bardzo serdecznie wszystkich. Dziękuję za tak sympatyczne przedstawienie mnie. Jest miło mi bardzo. Tak, mam na imię Aneta, pracuję w korporacji i przyszłam do Ciebie z dosyć dużą dawką problemów, które jakby spadły na mnie i nie wiedziałam, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Więc um, teraz jest dużo łatwiej i tak jak mówisz, no ciągle jakby mam te problemy do rozwiązywania, ale rozwiązuję je z, z trochę większym uśmiechem na twarzy.
No właśnie, te wyzwania, wyzwania były i często tak jest w naszym życiu, że to nie jest tak, że ktoś przyjdzie do mnie i od razu w trakcie spotkań ze mną skończy, skończy program, skończy spotkania ze mną i problemy się rozwiążą. No, często tak nie jest, bo niektóre problemy są długoterminowe tak naprawdę, gdzie wymagają pewnej też naszej wytrwałości. I teraz jakbyś mogła, Aneta, zatem powiedzieć, co Ci dało w ogóle skorzystanie w takim razie, wiesz, z tych moich usług po prostu.
Na pewno bardzo polecam Twoje usługi, ponieważ e, żyje się naprawdę łatwiej i potrafi się rozwiązywać e, problemy na innym poziomie. Gdzie zanim przyszłam do Ciebie, to w ogóle nie wiedziałam, od czego mam zacząć, gdzie w ogóle i gdzie, gdzie zacząć, jak zacząć e, i bardziej koncentrowałam się na tych wszystkich problemach, a nie na rozwiązaniach. A jak zaczęłyśmy nasze sesje, to wchodzenie właśnie w to wewnętrzne dziecko i rozwiązywanie problemów na trochę innym poziomie po prostu dało mi taką możliwość, że ja zaczęłam rozwiązywać swoje problemy tu i teraz na innym poziomie. To na pewno.
I to rozwiązywanie problemów na innym poziomie zaskutkowało tym, że ty jesteś mniej obciążona tymi problemami i w końcu one zaczęły być przez ciebie rozwiązywane.
Tak, zgadza się. Mhm, dokładnie, dokładnie. I bardziej koncentrowanie się na tych rozwiązaniach, a nie na problemie, więc, ale chyba naj, najwie-, najbardziej pamiętam właśnie wchodzenie to w to wewnętrzne dziecko i jakby porządkowanie wszystkiego od tego momentu, bo tak naprawdę no, te problemy gdzieś tam są też w środku nas i, um, i niekoniecznie my sobie właśnie umiemy poradzić z nimi teraz, bo obciążają nas właśnie te wszystkie sytuacje z tego, z naszego dzieciństwa. Um, myślę, że chyba najbardziej z naszego dzieciństwa.
To jest prawda, że no niestety niezaspokojone nasze potrzeby, ciężkie, trudne emocje, które zostały nieodpowiednio przez nas przeżyte, uwolnione, po prostu wędrują z nami w naszym ciele i są cały czas dla nas takim ładunkiem, który, no, którym trzeba się po prostu zająć. Jak go się rozpakuje, zaopiekuje, uwolni, to w nas po prostu zachodzi transformacja i żyje się lżej, prościej.
Dokładnie, zgadzam się, dokładnie. Żyje się lżej i prościej, tak.
Zatem, czy mogłabyś powiedzieć, co takiego podczas naszych spotkań w szczególności Ciebie zaskoczyło? Podczas jakby na-, naszych spotkań, po prostu podczas tego cyklu, który odbyłaś u mnie.
Myślę, że jakby w takich normalnych, codziennych sytuacjach nie wracamy do, do takich właśnie rzeczy z dzieciństwa i jakby tych emocji, które wtedy przeżywamy, jakby nie dajemy im takiego attention, czyli po prostu jakby wydaje nam się, że to dzieciństwo jakby nie ma znaczenia, że to było, ale to wchodzenie właśnie w ten okres tego dzieciństwa i widzenie trochę z innego punktu i danie sobie pozwolenia na te emocje i jakby tego ukochania siebie, zaakceptowania tego, naprawdę pomaga w takim normalnym życiu, więc to chyba ta, ta nasza podświadomość, ona tyle sobie tam koduje różnych informacji, I myślę, że to chyba było takie właśnie zaskakujące, że przypominały mi się takie sytuacje, gdzie chyba normalnie nigdy by mi się nie przypomniały. Ja wiem, że to brzmi może tak dziwnie, ale, ale dużo takich właśnie sytuacji, które po twoich sesjach przychodziły do mnie, na przykład zmywałam sobie i nagle było takie klik i tak mm, przychodziły do mnie po prostu obrazy z dzieciństwa i mówię sobie, wow, to, to jest to, to jest właśnie to, że ja sobie nie dałam wtedy, nie wiem, jak, jakiejś tam akceptacji czy czegoś innego na ten, na tamten moment, tych emocji, których wtedy potrzebowałam. I one jakby ciągle przypominały się, hej, daj mi tą, daj mi to przytulenie, daj mi tą miłość, daj mi cokolwiek tam było, więc myślę, że chyba to chyba najbardziej mnie, um, mnie tak zaskoczyło, że jednak przypominają się takie historie um, z jakiegoś tam okresu naszego młodego życia.
Tak, często jest właśnie ten okres naszego życia troszeczkę potem przez nas samych też zaniedbany, bo teoretycznie powinien być on bardzo zaopiekowany przez naszych rodziców, ale tutaj jakby nie zwalając winy na rodziców, po prostu schemat wychowania jest taki, a nie inny i my jako dorośli potrzebujemy wziąć za, za nas samych w całej rozciągłości odpowiedzialność i to jest właśnie zaskakujące, że jak to jest, że będąc dzieckiem, to wszystko wcześniejsze ma na nas wpływ na takie nasze życie dorosłe i na rozwiązywanie problemów i na patrzenie właśnie na swoje życie. A jakbyś mogła, Aneta, dać jakąś wskazówkę naszym słuchaczom, to jaką byś taką od siebie, ze swojego serducha dała taką wskazówkę?
Myślę, że bardzo ważne jest słuchanie swojego ciała, że to ciało, ono zawsze ma dla nas dobre informacje i że trzeba się zatrzymać i po prostu jakby wsłuchać. Także myślę, że dla mnie to było to, żebym się zatrzymała i posłuchała, czego ja tak naprawdę potrzebuję, co mi moje ciało mówi.
Czyli w ogóle zauważyć to, że ciało potrafi mówić do nas.
Tak, zgadza się. Mhm.
Jasne. Anetka, ja Ci serdecznie dziękuję za zaufanie, jakim mnie obdarzyłaś, że przyszłaś do mnie na proces. Dziękuję Ci, że miałam przyjemność obserwować Twoją transformację i że tak naprawdę nasza współpraca już jakiś czas temu mm, się zakończyła, ale że jednak owoc tej naszej współpracy, no nadal go czujesz, że jest ten efekt dla Ciebie jakby taki zauważalny. Oczywiście, że trzeba powiedzieć wprost, że na to, co się w Twoim życiu jakby obecnie wydarza, składa się wiele rzeczy. Ty, Twój rozwój w przeróżnych jakby aspektach, jednakże stale, jednakże to, co zainwestowałaś w siebie, korzystając z moich usług, nadal jakby jest ten efekt jakby idzie razem z Tobą. Także cieszę się, dziękuję Ci. I czy byś chciała jeszcze może coś na koniec dodać?
E, Nie, bardzo Ci dziękuję za Twoją pomoc, e, bo wtedy właśnie, kiedy ja najbardziej potrzebowałam tej pomocy, to po prostu byłaś ze mną i mogłam liczyć za każdym razem, kiedy e, naprawdę potrzebowałam e, wsparcia, byłaś, więc e, bardzo Ci dziękuję.
Proszę bardzo, cała przyjemność z mojej, po mojej stronie. Życzę Ci wiele dobra, życzę Ci, abyś te wszystkie wyzwania, które jeszcze są przed Tobą, skutecznie rozwiązała w miarę możliwości jak najszybciej. To nie oczywiście nie wszystko zależy od Ciebie, bo czasami jest tak, że w tym rozwiązaniu pewnych sytuacji muszą wziąć udział i inne strony, ale niech wszechświat po prostu Cię wspiera i niech przyniesie jak najlepsze rozwiązania. No i życzę Ci, wiesz z jakiego powodu, błogiego wypoczynku w następnym roku.
<laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję za wywiad i za tak miłe, ciepłe przedstawienie i zaufanie również.
Proszę bardzo, wszystkim życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym podcaście.
Dzięki.
Pozdrawiam.